Babciu, czy ty pamiętasz taką sytuację? Jak poszedłem z dziadkiem do łazienki i był tam wielki pająk.
Mhm, tak.
I co? Taka sytuacja miała miejsce, tak?
Tak, tak.
No. I jak to wyglądało z twojej perspektywy, mi powiedz?
Ja nie wiem, jak to było, tylko że ten pająk, czy on był na ścianie, czy na podłodze.
Na podłodze i dziadek otworzył drzwi do łazienki, a potem otworzył drzwi od waszego domu i on wyszedł, tak?
A to u nas to było, czy u was?
No u was.
Aha, tutaj w tym w korytarzyku tym małym, tak?
Tak.
Aha, mhm.
No.
Tak, a o co ci chodzi? A o co?
No, po prostu chciałem, żebyś potwierdziła taką sytuację.
No tak, tak.